Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj dowiesz się, jak wydzielać obiekty ze zdjęć na iPhone 14. Zapraszam. Pierwszym krokiem jest oczywiście zrobienie zdjęcia, chyba że mamy już takie zdjęcie. Wchodzimy w galerię, następnie wybieramy zdjęcie, które nas interesuje. Niech będzie to. I w tym momencie przytrzymujemy na naszym obiekcie, który chcemy zaznaczyć. Klikamy kopiuj, wychodzimy i tutaj możemy w tym momencie udostępnić ten wybrany obiekt na danym medium społecznościowym, czy to Facebooku, Instagramie, czy innym medium. Możemy również wysłać ją w SMS-ie lub też nawet zapisać ją w notatkach. Pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić. Wystarczy utworzyć sobie nową notatkę, przytrzymać, kliknąć wklej i to wszystko. I tak robimy dosłownie w każdej innej aplikacji, czy to w Messengerze również poprzez przytrzymanie na dole i kliknięcie wklej. To jest wszystko. To w ten sposób działa, a ja Wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Hej, hej.